Witam, dzisiaj przeganiamy krowy na kolejne pastwisko. Jak to robimy? Krowy już czekają, bo wiedzą, że przechodzą. Wyznaczamy sznurkami im drogę, bo biegną między polami. Chłopaki obstawiają, tam taki jeden bystry idzie, jakby cielaki z tyłu zostały, to będzie je naganiał. No to zaczynamy. Chodź, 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 chodź. Krowy zaczynają iść za mną. Chodź, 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 chodź. No i ja biegnę, krowy za mną. Także mamy tutaj 107 sztuk aż jest z cielakami. Także trzeba uważać, żeby nie poszły w pola. Na przykład tamten rzepak. Bo by było wtedy. Stajemy trochę dalej za zakrętem, żeby cielaki z rozpędu nie poszły prosto. No i ten mały na końcu, także mamy wszystko na pastwisku kolejnym. Droga odgrodzona?
Nie, Harry, zwijaj ten sznurek i odwróć na drogę, ja tu Darkowi pomogę.
To ty, Adaś, lepiej zwijaj, sznurek będzie szybciej. Część mamy wykoszoną, ponieważ była bardzo duża trawa. Szkoda było, żeby zgniotły. A tutaj nareszcie się pasą. Także tutaj kończynka ładna. Taka.
Tutaj trochę mniej kupczyny, więcej trawy. Trawa siana kilka lat temu. Ale jest tu tego około hektar. Dadzą sobie dzisiaj radę tutaj. Może jeszcze jutro zostaną. Popasą się. Ogrodzenie tylko z pastucha. Drut na sprężynach. Kiedyś pokażę, jak grodzę. Także subskrybujcie, łapki w górę. I do zobaczenia w następnym odcinku.